Hejka, tu Alice i przegląd szkicownika, który zajął mi właściwie równy miesiąc. Sam szkicownik to jest właściwie blok do akwareli na spiralce i bardzo mi podpasował, jeśli chodzi o malowanie akwarelą, co zresztą zobaczycie zaraz po ilości skończonych rysunków tutaj. Także na pierwszej stronie, jak widać, szkicownik czterdziesty siódmy i po raz pierwszy chyba nie rysowałam całych postaci, tylko jest takie half body. Tak, to jest Katsumi i Lorenzo, moje ocki. I też przez większość tego szkicownika starałam się rysować tak jakby w formacie panoramicznym. W sensie nie okręcać tego szkicownika cały czas, bo jednak jak rysuję, to nie mam tyle miejsca, żeby tak leżał. Tak, to jest akurat redraw starego rysunku, gdzieś go tu wrzucę. No i dorobiłam jeszcze takie małe rysuneczki tu na boku, bo nie wiedziałam, co tu wcisnąć i dawno nie używałam tych pisaków i w sensie pisaków na bazie wody. One na papierze do akwareli albo na miks mediowym są naprawdę zarąbiste. O, o Boże, kocham, <laughs> kocham ten rysunek, w sensie te kolory są takie żywe i o, wspaniałe. Tu jest Aki, mój absolutnie <laughs> ulubiony ocek, ale wasz też, więc y, oczywiście dostał szybko swoją pierwszą stronę i jeszcze rozkminiałam tutaj, jak y, jakby wcisnąć postać y, na jednak poziomej, poziomej kartce. Y, Leoś. Y, tu sprawdzałam inny y, pisak do jego skóry. Jest troszkę jaśniejszy, ale chyba nawet bardziej się do niego przekonałam. I ta strona, y, mogliście ją oglądać na Instagramie już. Nie miałam pomysłu na tło, tak szczerze, więc y, doszły takie żółte, y, nie, nie płomienie, nie wiem jak to nazwać do końca. Y, no, ale ładnie kontrastują, więc wyszło ok. Y, Dylanek też dostał szybko swoją stronę. Y, akurat lubię, <laughs> lubię te, te szkice tutaj, są super urocze. O, i właśnie widać, jak dużo y, dokończonych rzeczy tutaj jest. To jest y, niesamowite, sama jestem w szoku. Y, także ten papier jest fajny do akwareli, ale już mówię, że y, dość szybko wysycha tutaj farba, co nie zawsze jest minusem, zależy od tego, co lubicie. Y, tak, y, tutaj Tyler też dostał swoją stronę. Lubię ten rysunek, bardzo, nie wiem, co w nim jest, taki prosty, ale bardzo fajny. Tak, i tu też kilka innych ubranek Tylera, bo cały czas rysuję go w tym. Jako jedyny chyba tak często nie ma zmienianych ubranek. A tu próbowałam robić coś nowego, tu jest jeszcze Leoś, wiadomo, ale próbowałam rysować zwierzaczki. Nie wyszły idealnie, wzorowałam się na zdjęciach, ale no wiecie jak jest. Tu są akurat różnego rodzaju ptaki.
Nie rysowałam nigdy ptaków, więc w sumie nie wyszło źle. Całkiem te mi się tutaj kilka podoba. I to w ogóle było robione tymi ołówkami takimi wodorozpuszczalnymi, że robiłam szkice, rozmazywałam je i potem dodawałam kontur. Tu akurat w kolorze sepi, tutaj jest czarny kontur, tu są mielonki. To wyszło trochę gorzej. Robiłam to też dość późno wieczorem i w sumie nie wiem, czy te kopytka nie powinny być troszkę cieńsze, ale ten, ten mi się całkiem podoba. No, ale warto było spróbować, bo jednak hej, siedzę w swojej strefie komfortu i tak, tak odrobinkę tak z niej wychodzę raz na jakiś czas. Strona z Torinem, która yy, ta część mi się bardzo podoba. Tu niekoniecznie mi się podobał line art, ale yy, zrobiłam tylko kolor płaski jakby i wszystko pocieniowałam różowym, więc yy, wygląda bardzo spójnie i tak nawet, yy, nawet mi się podoba ten efekt. O, yy, a to jest strona dla yy, Reggie'ego. Nie pytajcie o genezę tego imienia, jest bardzo dziwna. To jest piesek Akiego i Dylana. Dawno go nie rysowałam, więc autentycznie sama nie pamiętam, czy tak wyglądał, czy nie. Uznaję, że dostał redesign i yy, chciałam, żeby bardziej wyglądał jak yy, faktycznie rasa, którą jest. Yy, ten, ten <laughs> szkic jest super uroczy, bo to jest Borden, Border Collie. Tak. Yy, niektóre szkice wyszły lepiej, inne gorzej, ale to yy, nadal wyszło całkiem fajnie. I tak on jest czerwony, więc yy, czerwona kredka bardzo pasowała. Sakit w innych ubrankach niż zawsze. Te wyglądają całkiem uroczo na nim. I też widać tutaj troszkę jego znamię. Bardzo lubię ten rysunek. No i też, jak już mówiłam, Sakit ma kilkukolorowe włosy, ale pisakami albo akwarelami po prostu spłaszczam to czasami tylko do takiego fioletowo-różowego, bo nie chce mi się babrać z tyloma warstwami. Szopy. Szopy są cudowne, ok? Szopy są... Szopy i koty są prawie na tym samym poziomie wspaniałości zwierzątek. Szopy są słodkie, ok? I bardzo też lubię ten kolor. To jest też ten ołówek wodorozpuszczalny. Bardzo też zainspirowało mnie do rysowania szopów. Jak znalazłam komiksy jednej, jednego? Pokażę, napiszę nazwę i pokażę tutaj przykładową klatkę z komiksu, o kogo mi chodzi, bo nie przypomnę sobie, czy to był artysta, czy artystka. Często nie zwracam na to uwagi. Strona dla Werbina, też dalej wciskanie postaci w ten taki panoramiczny format było całkiem zabawne. Nieświadomie ta taśma tutaj z kocimi łapeczkami, która jest absolutnie cudowna, kocham ją. Bardzo pasuje kolorystycznie.
Tutaj króliczki, bo zbliżała się Wielkanoc. Yy, tak. Miesiąc przed czasem, ale ci, yy, no, ten jest uroczy, jest taki, taki okrąglutki. Tak, i Tyler, yy, fun fact, Tyler uważa, że króliczki są urocze, bo przypominają mu o Leo. Yy, Matthew. Też tutaj pożegnałam mój niebieski pisaczek. O, tutaj na tle jest taki jasny. Już autentycznie rozwaliłam mu końcówkę do końca. Yy, no, lubię tą stronę całkiem. Tu robiłam na odwrót, że najpierw zrobiłam cienie ciemniejsze i potem dawałam kolor główny, czego teoretycznie się nie robi, ale <laughs> chyba jedna z nielicznych stron z takimi typowymi szkicami, pisaczkami. Byłam, nie wiem, byłam strasznie zmęczona już tego dnia po prostu i miałam takie szybko, <laughs> trzeba coś narysować. I ta strona ogółem, niektóre, większość kolorów wyszła tu trochę blada, ale uznajmy, że to było zamierzone, bo yy, wygląda całkiem estetycznie. To jest Tyler z Leo i to było z jakiejś rewki rysowane w ogóle. Kocham ich, strefa komfortu. Yy, to też w sensie poza była z rewki, tak, to jakby zdejmowanie marynarki. Te dwa powinny być na odwrót, ale yy, no, pomyliłam je, bo były tak jakby, yy, jedno było wyżej, drugie niżej i myślałam, że poszło tak, a nieważne. I też taśma, która idealnie zakleiła mi tutaj pustą przestrzeń. Lubię bardzo to, to ostatnie wyszło spoko. Strona dla Amandy. Amanda o dziwo ostatnio tak przemyka w przeglądach szkicowników i dostaje po stronie, po jednym rysunku, ale lubię jej długie zielone włosy po prostu. No, też na tej stronie, w sensie, no, po tej stronie y, akwarele zachowują się troszkę gorzej, ale i tak wyszło całkiem spoko. To nie jest tak, że kolory są bledsze, yy, tylko trochę inaczej się rozprowadzają. Ale to może też wina yy, pędzelka, który wtedy miałam, bo on był dość mały i nie chłonął tyle wody. No, także yy, Amanda. O, i bardzo tego chibisia tutaj lubię, jest taki super cute. Yy, tu więcej Re- Reggie'ego. Yy, ten, ten rysuneczek bardzo mi się podoba tutaj na dole. I ma swojego pluszowego zajączka i jest super uroczy. Yy, tak, i tutaj z Dylanem, jak jest troszkę większy. Na razie w historii, tam gdzie jesteśmy, to on jest takim, takim małym maleństwem jeszcze. To, to, to jest, to jest cały Reggie. Tak, i no, to jest przyszłość, bo Aki i Dylan noszą go na rękach, a, a potem się nauczy i będą go cały czas nosić. No.
I już przedostatnia strona. Yy, strasznie blado wyszły tu kolory. Dopiero teraz to zauważyłam. Yy, to jest inspirowane jakimś starym... Yy, nie widać do końca. Jakimś starym rysunkiem, który... szkicem w sumie nawet, który gdzieś robiłam i dałam tutaj teraz inne postacie. Jeden czas na TikToku mi się to wyświetlało cały czas, więc to nadal we mnie jest gdzieś. No, w każdym razie y, Katsumi i Lorenzo nadal. I tak, Lorenzo ma taki sweterek, tylko y, to jest czarne, a nie niebieskie. A tu mi się nie chciało już robić przedostatniej strony. Zawsze jakoś tak wychodzi, że y, pierwsza strona wszystko jest spoko, ale ta ostatnia jest dla mnie absolutnie najgorszą stroną ze wszystkich. Y, no i ostatnia strona w szkicowniku. Y, taki też y, szkicyk szybki, bo trochę nie miałam już siły, co, żeby coś rysować. To też było późno wieczorem, więc no. I tu są jakieś stare rysunki sprzed dwóch lat prawie, które kiedyś zrobiłam i pomyślałam, żeby tu je nakleić. To jest na papierze do etykiet. Ludzie często mówią, że papier do naklejek, ale potem ciężej to wyszukać w internecie, więc mówię papier do etykiet. No i teraz próbuję właśnie wklejać najwięcej takich rzeczy, bo to mi zalega. No i w sumie to wszystko z tego szkicownika. Cieszę się, że w końcu go y, kupiłam, bo wiecznie nie był mi po drodze, że albo go nie było, albo y, był w tym większym formacie. Y, no, także to by było na tyle. Trochę krótszy y, przegląd, ale wiadomo, co jest tylko dwadzieścia kartek i nie chcę się rozgadywać na jakieś inne tematy. Y, także no, moją gadaninę możemy sobie zostawić na filmiki z szkicowaniem. Także to było na tyle. Dzięki za słuchanie lub oglądanie. No i do usłyszenia i cześć.